Jeśli nie chcesz nic zupełnie robić, nie komentuj, przewiń po prostu dalej. A jeżeli masz ochotę hejtować, siedząc w swoim malutkim pokoiczku, zaledwie cztery metry kwadratowe i prosić wiecznie mamusię o obiad, by podstawiła ci pod nos, to mimo wszystko, proszę cię, przewiń zwyczajnie dalej. Moi drodzy, jest nowa inicjatywa. Jak wiecie, tych inicjatyw naprawdę było sporo. Ratowanie zwierząt, odbieranie ich od zwyrodnialców, szukania nowego domu, szukania także domu tymczasowego dla tych zwierząt. Te wszystkie inicjatywy były i odbyły się dzięki właśnie Wam. Na dzień dzisiejszy jadłodajnia, którą się opiekuję w Krakowie, potrzebuje dwóch klimatyzatorów. Należy je także zakupić oraz zapłacić za ich montaż. Mówię też od razu dlaczego, ponieważ w tej jadłodajni, którą się opiekuję, jest ogromny ukrop przy gotowaniu zup dla bezdomnych. Dziennie wydawanych jest około czterysta trzydzieści litrów zupy. Wyobraźcie sobie, jak jest to ogromna ilość zupy. Oczywiście wydawane są także kanapki. Posiłki mogą spożywać bezdomni także na miejscu. Wydawane są także w naczynia zupy i nikomu nie jest odmówiona pomoc w tej jadłodajni. Nikomu. Każdy może przyjść i każdy może stanąć w kolejce, by móc nalać sobie zupy w pojemnik lub zjeść na poczekaniu. Potrzebne są dwa klimatyzatory, by móc je zamontować, dlatego że te zupy, posiłki są przygotowywane w ogromnym ukropie. Tego typu upały w dniu dzisiejszym, które są, nie służą im naprawdę. Jest to bardzo ciężka praca na kuchni. Kucharze to są w stanie zrozumieć, jak wygląda kuchnia nieklimatyzowana. Koszt zakupu i montażu dwóch klimatyzatorów to jest cztery tysiące siedemset złotych. Wiem, że wielu z Was, która mówi, że ma w sobie ogromne miłosierdzie, empatię, współczucie i politowanie dla drugiego człowieka, jest w stanie wykrzesać z siebie chociażby nawet dziesięć złotych, wesprzeć inicjatywę, wspomóc jakąkolwiek pomoc. To dzięki Wam udają się tego typu akcje. Dzięki Wam właśnie można wesprzeć tego typu inicjatywy i pomóc właśnie jadłodajniom, ratować kochane zwierzęta i znaleźć dla nich także dom. Dzięki Wam można wspierać. Dzięki Wam można także robić tego typu inicjatywy, wesprzeć, pomóc właśnie tych bezdomnych. Za co ja bardzo dziękuję, bo moją historię również znacie. Dlatego w dniu dzisiejszym pomagam tyle, na ile mogę.
Więc y, możecie wesprzeć, możecie pomóc. Jeżeli ktoś ma ochotę zrobić coś więcej, zapraszam także do wiadomości prywatnej. Mój telefon to jest pięć siedem pięć, sześć sześć dwa, sto dwadzieścia osiem. Także jest PayPal podłączony pod ten numer telefonu. cztery tysiące siedemset jest potrzebnych na to, żeby móc zamontować dwa klimatyzatory i wesprzeć tą jadłodajnię. Wszystkiego dobrego i niech żyje wolna Polska i wszystkiego Wam najlepszego, za co bardzo dziękuję. I to Wy jesteście moimi bohaterami. Wszystkiego dobrego.